Cześć, witajcie. Mamy piękny, słoneczny, jesienny dzień. Jest tak ciepło, że właściwie mogłoby się wydawać, że jest lato, ale słońce jakby trochę niżej, na trawie mnóstwo liści. No i właśnie, trzeba to wszystko sprzątnąć. Tak więc dziś grabienie, koszenie, no i będzie też coś z ogrodowej kuchni. Zapraszam. Jak widzicie, trochę tu tego naleciało i takie liście w miarę regularnie powinniśmy z trawnika usuwać. Odcinają one dopływ światła i w połączeniu z wilgocią sprawiają, że trawa żółknieje. Właściwie ja już powinienem wcześniej się ich pozbyć. Niestety miałem ostatnio nawał innych różnych obowiązków, których nie udało odłożyć się w czasie. No i trawnik ucierpiał. Ale nie martw się, trawniku, dziś Cię uratujemy. Mamy grabki, mamy łopatę do śniegu, a użyjemy ją do liści. Tak więc bierzemy się do roboty. Sporo tego tutaj. I oczywiście nie chodzi o to jedno drzewo, bo na działce tych liści jest znacznie więcej. I tu pojawia się pytanie, co z tym wszystkim zrobić. Można na śmietnik oczywiście, ale ja bym radził coś innego. Jeśli nie macie kompostownika, zróbcie sobie kompostownik, bo takie liście naprawdę fajnie się nam rozłożą i później nam posłużą jako nawóz. Ja właśnie te liście na kompostownik taczkami wywiozę. Ja też się jakoś specjalnie mocno nie przejmuję, żeby to było tak mocno, dokładnie pozbierane, ponieważ trawnik trzeba jeszcze wykosić. Więc pozbieram te liście z grubsza. A może pomogę sobie grabiami. Pozbieram te liście z grubsza, a potem wyciągniemy kosiarkę, założymy do niej kosz i przy koszeniu trawnika reszta liści również zostanie zebrana.
Jedziemy. Tutaj odkładam trawę i liście tegoroczne, a tutaj z tamtego roku. To miejsce sobie jeszcze uprzątniemy i sięgniemy po grubszy sprzęt. Łopata do śniegu i do liści. A co my tu mamy? Można zrobić z tego sok, dodawać do herbaty, albo zrobić nalewkę, pigwówkę. To jest pigwa i my to zabieramy, bo wkrótce nam się przyda. To, co było do wygrabania, mamy sprzątnięte. Odpalamy ciężki sprzęt i jedziemy.
Kawał roboty odwaliliśmy, ale mówiąc szczerze, ja zgłodniałem. Nic wcześniej nie mówiłem, ale rozpaliłem sobie tutaj grilla. I upieczemy jabłka. Jabłka to tylko taki starter. Po skończonej pracy wrzucimy tutaj coś grubszego. Może zawołamy sąsiada albo szwagra. Zabieram się jeszcze do koszenia. Na dziś już tyle pracy. Pora coś przekąsić, poskładać narzędzia, grabki, łopatę do śniegu i do liści, kosiarkę i z Wami będę się już żegnał. Mam jeszcze gorącą prośbę. Jeśli podobają Wam się moje filmy, kliknijcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. To dla mnie dodatkowa motywacja do tego, żeby kręcić kolejne filmy. Bardzo dobra. Z pełnymi ustami się nie mówi. Cześć.